Alola Mejsej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu z Pokemon Trenuj ze mną. Zapraszam was do oglądania. Także tak, Alola Mejsej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, tym razem z Pokemon Trenuj ze mną, z trochę dziwnym plot twistem. Dlaczego? O tym zaraz. Mianowicie, jak wiecie, zawsze tam na końcu odcinka mówię, kiedy kolejny numer Pokemon Trenuj ze mną wyjdzie. Nie inaczej było w tym przypadku. Ten numer Pokemon Trenuj ze mną, przypomnę, zwykłego Pokemon Trenuj ze mną miał wyjść 4 sierpnia, czyli no za jakiś <laughs> miesiąc. A 14 lipca miał pojawić się wydanie specjalne, które miało zawierać inną rzecz niż saszetkę z kartami, a ten właśnie miał być 4 sierpnia. I coś chyba firma Blue Ocean pokićkała, bo te są już dostępne w Empiku od 14 lipca, a tego drugiego numeru specjalnego nie ma jeszcze, więc albo to był jakiś błąd w nadruku, albo coś im się pomyliło po prostu w hurtowni, może coś źle wysłali, źle zapisali, nieważne. Ważne, że mogłem sobie kupić i zrobić dla was z tego odcinek. Tak, też na samym starcie chciałbym trochę przeprosić, że mało będzie widać, ale niestety mam mało miejsca na nagrywanie tego typu rzeczy. Będę musiał sobie to jakoś naprawić, ale jak na razie muszę sobie jakoś radzić z tym, co mam. Także tak, pierw sobie omówimy jak zwykle stronę tytułową. Wita nas tym razem Pikachu. Moc Pikachu, odnajdź swój bitewny talent. Zaprojektuj zawieszkę na drzwi. To jest akurat fajne, to jest coś, czego oczekuję. Zobaczę, co to jest. Kogo przypominasz z zespołu R? Tutaj jest Jessie i James. Oczywiście komiks, karty i plakaty. Tak wygląda przód. Oczywiście dodatkowo naklejki z różnymi Pokemonami, nazwami Pokemonów, atakami i tak dalej. A z tyłu mamy reklamę magazynu z tego co widzę Lego Spider-Man. Tak, jest to reklama Lego Spider-Man. A oprócz tego z tyłu znajduje się reszta naklejek do zagadek oraz dodatkowych do no chociażby wyboru Pokemonów tam w jednej z późniejszych stron logo Pokemonów, startery z Galaru i tak dalej. Jeszcze przejdźmy już sobie do omawiania pierwszych stron. Na początku wita nas plakat z Dratini, bardzo ładny swoją drogą. Oprócz tego witaj trenerze, epickie ciosy, już pierwsza zagadka, gdzie musimy dopasować tak, nazwę ataków do poszczególnych typów. Tutaj macie też notkę od twórców, co nas czeka. Tak się prezentuje pierwsza strona. Już na drugiej stronie wita nas jedyny taki quiz o Krukim.
Kruki, jakby ktoś nie wiedział, jest to starter z regionu Galar, trawiasty oczywiście. No i tu mamy różne pytania na jego temat. I co, podpowiadajmy sobie. Był taki, pamiętam, kiedyś z Lucario w jednym z tomów. To akurat pamiętam, bo go rozwiązywałem sobie. A jakim rodzajem Pokemona jest Kruki? Starterem legendarnym czy mitycznym? Jest on starterem. Który z wymienionych ruchów robi Kruki? Jest to ostry liść. W starciu z którym Pokemonem z karty z naklejkami Kruki byłby silniejszy? To chyba będzie na początku. Tak, z tych. No, byłby z Magikarpiem, jest na niego efektywny. Macie też różne quizy, możecie sobie rozwiązać. Oczywiście macie też punktację, jak dobrze tego Pokemona znacie, więc no cóż, rozwiążcie sobie i napiszcie mi, jak sobie poradziliście. Chociaż to są dość proste pytania, więc myślę, że każdy tutaj będzie na poziomie mistrza. Kolejne strony dają nam dość ciekawą rzecz. Po pierwsze plakat z Raichu, który jest strasznie uroczy, nie wiem czemu, ale ta jego poza mnie jakoś urzekła. Ale mamy także pytanie, czy kiedykolwiek zaproś przyjaciela do zabawy, wybierz swój symbol Pokebola i zakreślajcie odpowiedzi. Aha, czyli jeden wybiera Pokebola, drugi Great Balla i piszemy, kto co robił. Podpowiadam na te pytania, bo to będzie ciekawe. Także tak, powiedzmy, no to już nieważne, nie będę brał Pokebola. Ale tak, czy kiedykolwiek zrobiłeś plakat z Pokemonami? Tak, zrobiłem kiedyś taki rysunek, jeden ładny. Nie mam niestety już go, bo moja mama go wyrzuciła. Mój ukochany rysunek. Ale tak, miałem rysunek z Pokemonami, taki zrobiony przeze mnie i wisiał on na lodówce, więc powiedzmy, że to jest pseudoplakat. Ja też lubię rysować Pokemony, więc możemy uznać to za prawdę. Albo za odpowiedź tak, po prostu. Czy kiedykolwiek grałeś w grę komputerową z Pokemonami? No ciężko mówić komputerową, ponieważ gry Pokemonów wychodzą głównie na konsolę, ale komputerowa też jest. Jest Trading Card Games Online, które swoją drogą też ogrywałem trochę na live'ach, także zapraszam na nie, jak ktoś jest ciekawy, jak mi poszło. Ale jeśli uznając grę komputerową za ogólnie grę na konsolę też, to tak grałem. Zresztą prowadzę parę serii z gier komputerowych, no z gier z Nintendo Switcha, z Pokemonów, także ciężko by, <laughs> żebym tutaj odpowiadał, że nie, nie grałem, ale tak grałem. Czy kiedykolwiek złościłeś się na zespół R? Tak, złościłem się na Miała, bo czasami mnie po prostu wkurza. Jest to mój najmniej lubiany członek zespołu R. Czy kiedykolwiek wygrałeś Pokemonom w bitwę? Tak. Nie licząc w ogóle gier <laughs> na konsolę czy na telefony pokroju Pokemon Go, to wygrałem w Pokemon Showdown, gdzie też grałem na live, także jak ktoś jest no, ciekawy, to zapraszam, no mam zapisane dwa live'y na kanale, także jak ktoś jest pierwszy raz, to zapraszam na te live'y.
Na archiwum, czy kiedyś jak akurat będzie na kanale. Czy kiedykolwiek krzyczałeś Pikachu wybieram cię? No, tak dla beki kiedyś mi się zdarzyło, także tutaj jest odpowiedź. Również tak. Czy kiedykolwiek dostałeś błyszczącą kartę Pokemona? Tak. I tu na chwilę się zatrzymamy, ponieważ tak się składa, że mam tą kartę w moich zbiorach z GX-ami i jest to dokładnie ta karta, jest to Umbreon GX, tęczowy jak widzicie, czyli naprawdę rzadka karta. Dostałem ją od mojego znajomego Mateusza, z którym kiedyś bardzo dużo grałem w Pokemon Go. Jestem mu naprawdę wdzięczny za to, że ją mi po prostu oddał, bo mógł sobie ją zachować do kolekcji, ale wiedział, że ja kolekcjonuję karty i że takie coś mi się przyda do kolekcji. Także to jestem mu naprawdę wdzięczny, bo jest to moja jedyna karta Rainbow w kolekcji. Także ten Umbreon jest specjalnie nazwany jego imieniem i powiedzmy, że od dzisiaj oficjalnie ten Umbreon nazywa się Mateusz. Także jeśli to oglądasz, to bo on też ogląda moje filmy, to napisz mi, Matisz, czy zgadzasz się, żebym tego Umbreona nazwał na twoją cześć, bo naprawdę ja ci jestem za to wdzięczny. No i odpowiadając na pytanie, tak, dostałem kiedyś błyszczącą kartę Pokemona. A jeśli nawet nie uznam się go jako dostanie od kogoś, no to sam wiele wytropiłem z openingu kart, bo ile ja pieniędzy na to wydałem, to ja już po prostu nie zliczę. Czy kiedykolwiek narysowałeś Pokemona? Tak, ja dużo rysuję. Mam rysunki pokemonowe. Nie mam ich niestety na wierzchu, ale kiedyś może, nie wiem, zrobię takie pokazanie całej mojej kolekcji po prostu rysunków. To też by było dość ciekawe. Kolejne pytanie, już przedostatnie. Czy miałeś kiedykolwiek pluszowego Pokemona? No tak się składa, że nawet nie jednego, a aż dwa dostałem od moich znajomych. Tego dostałem tylko na urodziny, a tego nie pamiętam. Chyba na święta albo też na urodziny dostałem tego Vaporeona, ale wiem, że tego triko na pewno dostałem na urodziny i jestem z nich naprawdę zadowolony, bo są naprawdę świetne. Swoją drogą ten triko jest oficjalny. Ten akurat jest chyba z Chińczyka, ale nieważne. I tak mi się podoba, bo Pokemony, bo maskotki. Zresztą dwa z moich bardziej lubianych Pokemonów, bo i Vaporeona, i Triko bardzo lubię. Także ja jestem z nich zadowolony. Czy kiedykolwiek wydałeś przyjęcie albo byłeś na takim, którego głównym motywem były Pokemony? I tu niestety smutna informacja, nie, nie byłem nigdy na takim przyjęciu, ani nigdy sobie nie zorganizowałem przyjęcia pokemonowego w stylu Pokemonów, ani na takim niestety nie byłem, ale jest to w sumie ciekawy pomysł na zrobienie kiedyś na przykład z tego filmu. Jakieś przygotowania do imprez Pokemonów i tak dalej, to by było ciekawe. Więc zastanowię się i może coś takiego kiedyś zrobię. Ale ogólnie bardzo fajne, <laughs> bardzo fajna strona, chyba na razie moja ulubiona. Napiszcie w ogóle, jakie są u was odpowiedzi i czy takie coś sobie zrobicie z znajomym, czy też nie. Dalej mamy komiks z regionu Galar. Jest to adaptacja, komiksowa adaptacja odcinka, w którym Go oraz Ash wyruszają po raz pierwszy do regionu Galar, w którym Go też złapie swojego pierwszego Pokemona.
A jak to się dokładnie potoczy, to obejrzcie albo obejrzcie sobie sami cały odcinek, albo przeczytajcie komiks, który swoją drogą jest fajny. Ogólnie ten odcinek był fajny, także polecam. Dalej mamy pytanie, kim jesteś z zespołu R? I mamy trzy opcje. Albo jesteśmy Jamesem, albo Jessie, albo Miałem. W sumie to też jest ciekawy quiz, więc sobie go rozwiążę. Start. Czy chciałbym być sławny? No, <laughs> skoro nagrywam kanał, skoro prowadzę kanały na YouTube i skoro nagrywam, to tak, chciałbym być. W sumie byłoby to nawet fajne, ciekawe, zabawne. Szalone przebieganki są śmieszne. Czy ja wiem? No czasami jakoś się tak szalenie ubrać też spoko. Zawsze dzielę się z przyjaciółmi? Tak. Wolę wykradać Pokemony niż je łapać? Nie. Czyli jestem Jamesem. Napiszcie oczywiście w komentarzach, kto wam wyszedł, jeśli macie komiks, a jak nie, to sobie po prostu spausujcie ten i sprawdźcie inne tutaj odpowiedzi i porównajcie sobie, kto kim z was jest. Dalej mamy zagadkę Szukaj z Soblem. Mamy tutaj w ogóle wodne Pokemony, które są bardzo ładne. Teraz tak, które nazwy z tych wodnych typów ułożysz z liter w bańkach Sobla? Zakreślę. No, czyli musimy po prostu poszukać litery, które pozwolą nam stworzyć jakiegoś Pokemona. Mamy tutaj Greninja, Octillery, Chinchou, Slowbro, Poliwhirla, Horsea, Dukonka. No i musimy sobie po prostu sprawdzić, jakie Pokemony uda nam się ułożyć. Dalej mamy reklamę Lego Avengers z Kapitanem Ameryką. Dalej ewolucję Eevee, czy inaczej też Eeveelucję. No i tutaj po prostu musimy do Eeveelucji, które mają już obrazek, musimy przykleić nazwę z ich typem oraz no po prostu nazwę ich typu oraz, a do tych, co nie ma naklejek, musimy wkleić pasujące do siebie po prostu Eeveelucje. No i ma tutaj Glaceona, Umbreona, Espeona i Leafeona. A obok mamy plakat reklamujący poniekąd grę Pokemon Snap. Swoją drogą gra podobną naprawdę przyjemna, nie posiadam jej, aczkolwiek jak kiedyś ją dorwę, to bardzo chętnie ją nagram. A na samym środku naszej gazetki zrób sam epicką zawieszkę. Mamy dwa warianty, niebieską oraz czerwoną, a bardziej, no możemy sobie po prostu, no, jest ona dwustronna. Ten wzór sobie należy wyciąć oraz ozdobić po prostu jakimiś Pokemonami. No i niebieska to znaczy, że proszę wejść, a czerwona nie wchodzić. To jest bardzo fajne, bo można sobie przywiesić się na właśnie drzwi. Jak na przykład w coś gracie z kolegami albo nakrywacie jakie Pokemony, to zakładacie zawieszkę nie wchodzić i nikt nie może do was wejść. Ja zresztą sobie bardzo chętnie taką Zrobię i powieszę na drzwiach, bo chciałem właśnie sobie zrobić coś takiego, że takie oznaczenie, żeby nie wchodzili mi po prostu do pokoju. No i może dzięki temu uda mi się takie coś zrobić. Tutaj druga część plakatu Pokemon Snap, New Pokemon Snap dokładniej, oraz cała reszta tego komiksu. Następnie mamy dekoder rysunku. Stwórz własny plakat z Pikachu, a potem sprawdź, co twój rysunek mówi o tobie. O, tutaj też jest jakaś podpowiedź z tyłu. Jeśli Pikachu jest pokolorowany, jest częścią tego, ne. A, czyli to jest taka część, której nie powinno się czytać przed rysowaniem, a dopiero po narysowaniu powinno się to przeczytać i sprawdzić, jakim się po prostu jest. A, nawet jest podpowiedź tutaj na dole. Gdy skończysz, oprócz magazyn do góry nogami i przeczytaj, co kryje twoja praca. Też w sumie bardzo fajne. Bardzo fajnie, że w ogóle te gazetki mają takie kreatywne zadania dla dzieciaków, to jest naprawdę fajne. Dalej mamy zabawne zagadki, poprowadź koła, czyli musimy po prostu przeprowadzić go przez labirynt, aż zgaduję do swojego Pokemona, tak, do startera. I trzeba po prostu odgadnąć, która ścieżka prowadzi do Scorbunniego. Kawałek dalej, Ponyta ma problem. Musimy przykleić takie naklejki z literami, które ułożą nam hasło. I sobie sprawdziłem w sumie, co ono oznacza. O, to jest coś urocze. Ten Pokemon spojrzy ci w oczy i wyczyta, co chowasz w sercu. Także bardzo fajne. Bardzo, no, to fajna zagadka. Też pewnie jakoś odnosi się ona do galarskiej Ponyty, która jest typu psychicznego, więc coś tam faktycznie z tą mocą odczytywania jest na rzeczy. Następne informacje o najnowszej serii Pokemon Trading Card Games, gdzie możemy sobie poczytać o różnych kartach. I już na sam koniec mamy prace konkursowe, nagrodę do wygrania, gdzie można wygrać puzzle. Ale jest bardzo fajne. Ja je kilka razy widziałem w sklepach i chciałem sobie kupić, ale tak uznałem, że nie ma miejsca, nie ma kiedy składać, ale bardzo chętnie bym sobie je kiedyś kupił. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak Pokemony spędzają wolny czas? Narysuj ekipę stworków na wakacjach i zgarnij odlotowe nagrody. Ja kiedyś pamiętam, jak jeszcze istniała strona alola.pl, gdzie można było sobie oglądać właśnie Pokemon Sun i Moon po japońsku z polskimi napisami, to <laughs> ja pamiętam, że brałem udział w jednym konkursie, gdzie było to narysowanie spędzanie, jak spędzasz ty czas ze swoimi Pokemonami w trakcie majówki. Pamiętam, że wtedy zaczynałem rysować, bo się tak zajawiłem na rysowanie. Właśnie zrobiłem jedną pracę. Ona była tak z perspektywy czasu brzydka, aczkolwiek jakoś tak no, rozpoczęła tą moją pasję do rysowania Pokemonów i No nie wykryłem, ale byłem bardzo z tej pracy dumny. Zresztą dużo też znajomych mi mówiło, że bardzo ładnie narysowałem. Nie zgadzam się z nimi, ale no cóż. Jakoś tak wspomnienia to mi teraz przez to wróciły. Następnie mamy dość ciekawy pojedynek owieczek, ponieważ mamy po lewej Mareepa, po prawej Wooloo i musimy zadecydować przy pomocy naklejki, którego Pokemona wolimy. No, ja powiem, że wolę Mareepa. Napiszcie w komentarzach, kogo wy wolicie. Ja wolę Mareepa ze względu na to, że bardzo często, a praktycznie zawsze on i jego ewolucje towarzyszą mi w Pokemon Gold i po prostu są one nieodzowne. Dlatego ja z tych owieczek wybieram Mareepa. No i na sam koniec już mamy podsumowanie wszystkich zagadek, jakieś dane kontaktowe do Blue Ocean oraz zapowiedź kolejnego zwykłego magazynu z kartami Pokemon Trenuj ze mną, który jest zaplanowany na 8 września, czyli <laughs> akurat tydzień po rozpoczęciu roku szkolnego będzie można sobie kupić. Oczywiście naklejki i karty. Na sam koniec mamy listę Pokemonów, które udało nam się spotkać w tym numerze, przynajmniej część z nich. No i to by było tyle z samej gazetki. No ale też wiadomo, że nie samymi gazetkami człowiek żyje, a bardziej Pokemonowy fan, dlatego przejdziemy sobie do otwarcia kart Pokemon. A w środku na mnie czekają Bergmite, Togepi, który jest Reverse Holo oraz Rufflet. Bardzo fajnie przydadzą się one do mojego Pokédexu. Jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi z Pokédexem moim, to zapraszam do linku, który się właśnie wam wyświetli. Tam trochę więcej o tym mówię. A oczywiście ulotka to jest tylko reklama jakiejś aplikacji na telefony i ogólnie reklama Pokemonowej serii kart Pokemon Trading Card Games. Taki to by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam, jeśli brzmiałem na takiego trochę przymulonego, ale ostatnio mnie zdrowie nie rozpieszcza, a chciałem nagrać dla was ten odcinek, bo no, rozumiem też, że pewnie wielu moich widzów po prostu kolekcjonuje te kasetki tak jak ja, zbiera je, chce sobie kupować, czy to dla kart, czy to dla właśnie samej kasetki. No i po prostu chciałem się z wami podzielić, że takie coś jest dostępne już w sklepach. Także jeszcze raz, podsumowując krótko, moje zdanie na temat tej kasetki się nie zmienia. Dalej uważam, pomimo podniesionej ceny, ponieważ teraz kasetka z 12 zł wskoczyła na 15, pomimo tej zwiększonej ceny dalej uważam, że stosunkowo ona się opłaca, ponieważ dostajemy zagadki, komiksy, zadania na rysowanie, dostajemy karty, naklejki i to naprawdę jest wart tych 15 zł, bo no mówię, karty Pokemon też się robią coraz droższe, więc zawsze można sobie jakoś tą kolekcję pouzupełniać. Naklejki też są naprawdę fajne, jest ich wiele z różnymi Pokemonami, są one nawet ponad stan, bo tu widzicie, mamy na przykład startery Ponyta, one nie są wykorzystywane do zagadek. Mamy takie rzeczy jak chociażby ten Tą karteczkę na drzwi, gdzie możemy zaznaczyć naszym domownikom, żeby nie wchodzili, co też jest naprawdę fajne. Także jakbyście się zastanawiali, czy warto kupić tą kasetkę, moim zdaniem warto, a czy ją kupicie, to już zostawiam wam samodzielnie do oceny. Także jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować kanału. Wpadajcie na inne filmy na tym oraz na drugim kanale, wszystko macie w opisie, także trzymajcie się, na razie i no i cześć!
You too are my knight.